Dzień dobry, czołem czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na kanale. Kolejny raz solo, bo lubię się dobijać, ale zobaczymy. Może jednak warto grać to solo. E, zaraz to ogarniemy. My natomiast zagramy sobie Valkyrię na samym początku, a teraz przywitajmy się z naszymi e, tutaj współteammatami, a wy oczywiście łapka w górę jak najbardziej zapraszam. Herbatka, kawka, do wyboru, do koloru, ciasteczko może jakieś, aby miło spędzać czas. Hello guys, how are you? Fine. I'm fine. Ok, let's win this game. No. Także. Coś tam chłopaki mówią. Są nawet całkiem mili. Miło usposobieni. Sprawdzam jeszcze, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa. No i zobaczmy. A tutaj. O, patrzcie, jaki tutaj. Kurde kamerka. Cyk. Budamy kamerkę.

Stop. Dobra, poczekajmy sobie tu. Oni prędzej czy później wyjdą tędy. i can't repeat

ale też nie chciałem totalnie dać dupy, żebyście cokolwiek mogli obejrzeć, nie? Ale jak na razie, dobra, powiedzmy ugraliśmy to, co mieliśmy ugrać. Zagrajmy teraz bardzo z zapasami, zagrajmy standardowo sobie Valkyrię. I spróbujemy zagrać pre-placed. C4. Zobaczymy jak nam wyjdzie. Ja myślę, jest Jeszcze sobie... Zobaczmy... Tu... No. I need to feed I'm And let's put it Give me the One more, one more. They're garage, watch out, watch out. I think garage. Idą I hear one near the kitchen. Yeah, that's him. That's there. Thanks. Hello. I think one in garage. Well done. I hear that. Uh, one bar, one bar. Near the corridor. Yeah, he's downstairs, he's downstairs. It's sledge. And one more uh, toilet, I think. But I'm not sure. Op 4, last uh -huh. operator standing. Uh, Was that Sledge? Yeah, Sledge, Go. stairs. Upstairs, Sledge. He's waiting. He's waiting. Good job. Nic nie trzeba robić. Wystarczy dać kamerkę jakąś, nie? Ci przynajmniej nie trollują. Wiem, że ten mecz jest niesamowity dla Was do oglądania, ale zdarzają się i takie, nie? Dobra, zagrajmy sobie dokiem. I spróbujmy, spróbujmy to skrócić w garażu, nie? Niech się coś dzieje w tym meczu, najwyżej przegram i tyle. Jaki ty jesteś gruby, o panie. 5 sekund. Bomba znajduje op. 4. żeby tego było, nie? Gdzieś tu był? O, garaż, garaż, aż! Kurde, w ogóle jej nie słyszałem. W ogóle jej nie słyszałem. Preloading. you can uh, watch out. I'm ah, pumping the result. Yeah, there's a lot of stuff Someone's fucking lit. Dadzą no, no, sobie kuźwa, chłopaki. Poporę, podleż, Kolejny, Hostiles eliminated. także szanowni państwo, jednak warto grać z randomami. Nie wiem, co wy ciekawego zobaczycie w tym meczu dzisiaj, w moim wykonaniu, ale. Jeśli kogoś interesuje P3, podejrzewam, że panowie też mają jakieś platynki. Także no, widzicie. Mają górę. W związku z czym nasze zadanie będzie jasne i proste. Trzeba się przepalić. Ale myślę, że chłopaki są na tyle ogarnięci, że Zofia rozwali te druty. Zofia, can you try to destroy uh, bandits? Five seconds to go. Can I try? Oh, watch out. Stop Watch out. He's late. She's late. late. The defuser is no longer in your possession. They're okay. in force. Stairs. Zopia, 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 I need you. Wait, Zopia, I got Okay, okay. Get them. Wait, wait, wait. One on the left. Got a one that he He was dead, never mind. Let's move. No, no, this way is

Już tak strasznie chciałem cokolwiek zrobić w tym meczu. Ekstra. I to moi drodzy, właśnie pokazuje, jak cholernie solo jest niesprawiedliwe. W sensie, tak cholernie ciężko w ogóle przewidzieć, gdzie się trafi, do kogo się trafi. Masakra, nie? Masakra. No nic. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Kocham, pozdrawiam serdecznie buziaczki. Mua.